Witamy, witamy cię na kwadratowej masakrze z Kisielkiem i Thorkiem.
No, dzień dobry, dzień dobry. Hej.
Witam, dzień dobry.
Niestety mój pies oszalał, więc musicie to przeżyć, ale mam nadzieję, że będzie dobrze.
Mm.
I uwaga, dzisiaj będziemy robić super śmieszny prank. Uwaga, to jesteśmy my. Ja sobie hełmik założę.
A to ja się przedstawię. Witam, jestem, jestem Kislu Gameplay, Te tutejszy serwerowy Kapitan Ameryka.
Witam, ale jesteś niebieski.
Pozdrawiam i zapraszam na mój kanał.
Dobrze, moi drodzy, uwaga, to jesteśmy my, a to jest huta.
O.
I jak wiecie, huta smrodzi, huta nam psuje powietrze.
Królik.
Ja po prostu się duszę, jak tutaj żyję na tej kwadratowej masakrze, więc dzisiaj wysadzimy hutę.
Czy ty... Co? Wysadzimy?
Wysadzimy hutę.
Wysadzimy, ale tak na raz?
Ej, ale ja myślałem, że ty po stronie Jasia stoisz z tą hutą.
No tak, za... Co ty?
Widzę, że przeszedłeś na jasną stronę mocy, czyli w stronę tego zamku.
Nie, ja za zawsze byłem przeciw hucie. Słuchajcie, moi drodzy, napiszcie w komentarzu, jesteście za czy przeciw hucie? Hucie, która smrodzi, psuje powietrze, czy za Jasiem, który chce nas wszystkich zabić, no.
No ale ja, wiesz co? <clears throat> S K K F jest problem, bo Jasiu jest przystojniejszy i napiszą, że za Jasiem, za hutą, wiesz?
Nie, ja, ja myślę, że moi widzowie są inteligentni, to jest technika manipulacyjna i że mają własne zdanie, to też jest technika manipulacyjna.
A, no to, to faktycznie. No i u ciebie jest więcej chłopaków niż dziewczynek chyba, więc mężczyźni, apeluję do was ja, sam Kapitan Ameryka z Centrum Kwadratowej Masakry, zagłosujcie mądrze.
Ne- Neptun oszalał. Dobra, moi drodzy, zapraszam do mojego domku, do magazynu, bo przygotowałem tam y, T N T, prawda, <laughs> którym będziemy wysadzać.
<clears throat> O, Uuu. Uważaj! Dobra.
Pająk. Także chodźcie, chodźcie. Moi drodzy, idziemy.
Powiedz mi, S K K F-ie, jak ty chcesz ustawić tam T N T?
A o, tu jest dziura.
Czy ktoś tam wpadł?
Chodźmy.
Czy...
<laughs> Dobra, wpadam z pięć razy. Chodźmy naokoło. Ja chcę ustawić T N T.
Ej.
Słuchajcie, że, żeby, żeby nie było na nas, prawda?
Jak chcesz ustawić T N T?
Tutaj jest moja skrzynka z redstone'em. Tu jest T N T. Weźmiemy jakiś redstone i dźwignia. Zrobimy w ogóle zaraz testa, bo chcę zrobić coś takiego, że prawda, yy, postawimy dźwignię, trochę redstone'a, nie?
Nie no, szkoda podłogi to psuć.
I tutaj damy taką tabliczkę, nie ciągnij.
<laughs>
No i kto pociągnie, zrobi wybuch. Więc to wtedy nie, nie będzie nasza wina, nie?
No to nieźle.
Bo my tylko napisaliśmy, że nie ciągnij, prawda?
Nie. My, a i jeszcze ostrzegliśmy.
Dokładnie. Dobra, ktoś tam wziął pochodnie, nieważne. Chodźcie, idziemy pod hutę.
A masz T N T już?
Mam, mam w ekwipunku. Tutaj uważajcie na pułapkę.
A ile masz?
trzydzieści pięć, myślę, że starczy.
A to malutko.
No dobrze, no. To będzie taki, wiesz, wybuch ostrzegawczy. Jak nie, jak nie przestaną smrodzić, to podłożymy pięć staków, kurczę.
To poczekaj, to wiesz co, ja też mam trochę T N T, poczekaj. <laughs>
Słuchajcie, akurat jest noc, więc tak pod przykrywką nocy.
Albo nie wiem.
Dobra, chodź Rafałek, nie, nie wysadzajmy od razu całej.
Uuu.
Na początku tak ostrzegawczo, taki wiesz, taki trochę protest.
A wiesz co? Florian, na koniec zapraszam na
No.
Uważaj, nie wchodź na to.
kremówki do mojej cukierni.
<laughs> Na kremówki, dobra, wpadniemy do cukierni.
<laughs>
E, dobra, pod przykrywką nocy, co by...
Ała.
Ja bym może pod te kominy podłożył i tutaj.
Nie no, bo a jak ty to pociągniesz tam?
Ale patrzcie, tutaj gdzieś położymy dźwignię i tutaj damy redstone'a, że najpierw zacznie wybuchać tutaj podłoga, a potem wysadzimy jeden komin, tak ostrzegawczo.
Na dole. No. Dobra.
Dobra, także moi drodzy, kilofy w dłoń, tutaj musimy troszeczkę rozkopać.
To mo- daj mi, ja porozstawiam może T N T, a ty będziesz tu kopał storem redstone, bo ja się...
Nie no, ja, ja chcę porozstawiać T N T, mordo.
A dobrze, bo ja się nie nadaję do redstone'a, to ja popatrzę, będę was motywował rozmową.
Ja to, ja to bym chciał zrobić. A to Thorek jest, Thorek, ty wziąłeś dźwignię, nie?
Nie, nie, nie. Sk- e, ja się Kiślu ma.
Ja mam, mi wpadła.
Yy, to ją trzeba będzie jakoś, jakoś tutaj postawić i dać tabliczkę nie ciągnij.
A pokażę was
Macie drewno?
najlepszy żarcik w Minecrafcie, chłopaki.
Ja mam, no, ja mam drewno.
No. O, zabawne. <laughs> Dobra.
<laughs> Wstaw ten taki śmiech jeden.
Dobra, czekaj, tutaj będzie <laughs> T N T, T N T.
A masz repeater? Bo by się przydał jeden repeater.
Eee, kurczę, wiesz co, skoczę po niego.
Ta, słuchaj, nie uwierzysz.
To I dobra, to co jeszcze trzeba?
Ten komin jest w środku pusty.
No jest, no jaki ma być?
No, a, a i tak smrodzi, no, mimo że pusty.
No właśnie.
To jaki komiks <laughs> ma być, jak nie pusty w środku?
A najlepsze jest to, że to są trzy piecyki, Stasiek, i... Znaczy zwykłe trzy te piecyki i taki komin zasilają, no ale...
I dobra, co, co jeszcze trzeba, bo jestem w magazynie oprócz repeatera.
<laughs> Faktycznie. Jeden repeater by się przydał. I tyle.
Yy, stak mięsa też się przyda.
Stek mięsa? A jakieś
Tak jest.
Tak, tak.
drewienko czy coś?
Stak mięsa na pewno, wiesz?
Wezmę drewienko na wszelki wypadek. Stak mięsa, dobra, przyniosę ci.
Wiesz co, ja nie jestem pewien, czy to T N T wybuchnie tak. Czekaj, idę to sprawdzić.
No, możemy zaraz za hutą przetestować. Dobra, wezmę ci, Rafał.
No ja idę tutaj, patrz.
Ej, albo nie, bo myślałem, żeby na przykład zrobić ym, tymi tak jakby pistonami Withera i że jak oni pociągną dźwignię, to Wither się zrespi w hucie.
A to da się? Pistonami?
No to pewnie czaszkę, że jakoś wiesz, ten, że czaszka.
Ja nie wiem, czy się da czaszki przesłać.
Eskacz, chodź, zobacz, czy to tak wybuchnie.
Idę, idę, idę. Masz, masz mięso, Rafał.
Ale to może nie tutaj, co?
Tutaj, tutaj, tutaj chodź. Dlaczego?
Za, chodź za hutę.
Bo, bo to pod moim zamkiem. Za hutę.
Chodźcie za hutę.
No to chodź, bo ja nie wiem, czy tak z boku postawione T N T wybuchnie czaszką redstone'a.
Wydaje mi się, że tak, ale lepiej przetestujmy, masz rację.
No właśnie.
Nie, to musi być pod, żeby wybuchło.
Uwaga, clipper.
Musi, nie, nie wybuchnie tak chyba. A nie, wybuchnie.
No właśnie też, też pokaż.
Tak się przecież armaty robiło w Minecrafcie, że ten...
Mm, wydaje mi się, że będzie obok. No dobra, to... Aha, tutaj dobra kładziesz? No i dobra, jakąś czerwoną pochodnię postaw i...
A?
A widzisz, to musi
O!
No
A
być kratkę
właśnie.
klocek niżej?
niżej na przykład.
Teraz? O, dobra,
Oj, oj, oj.
Teraz, o, teraz tak.
czyli klocek niżej musi być. Ale byłby fail.
Oj, bum!
O, ej, to mocno daje to T N T.
Ale wpadł, wziął.
No.
Mocno.
No a czemu ją pobiłeś?
Kurczę, pół huty wysadzi. Bo w ogóle będą owce...
To tak oszczędnie trzeba.
Albo nic nie mówiłem. Owce terrorystki.
O, chcę teraz.
Trzeba tak oszczędnie zrobić. A po co jest ten tutaj blok?
Pamiętacie?
On jest niepotrzebny tutaj.
Dobra. Tyrururum, T N T. Repeater dla ciebie mam, Thorek. Tutaj masz z tyłu.
No dobra.
W dziurce tu leży.
Czekaj, mógłby ktoś tam położyć ten? I pochodnie na tym tym? Żeby
Oj,
Okej, i to już
zobaczyć, czy nie?
panowie, panowie, ja też będę żarcik robił, zobaczcie, idą za mną dwóch kolegów.
jest huta. Ale nie wysadzaj creeperów jeszcze, żeby wiesz, nie...
Nie, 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 absolutnie, tylko zamknę je w domku na górze.
Dla niepoznaki.
Eskacz, masz ten? Masz mm, wajchę?
Mam. Nie, Thorek, ten, Kiślu wziął.
Uważaj, Kiślu, za tobą creeper.
Wiem, one idą, ja je prowadzę. A dzięki za postać.
Ale nie wysadzaj ich.
Nie, nie wysadzam, postawię na...
Dobra, póki co słuchajcie, tak ostrzegawczo. To T N T nieźle wybucha, więc zostawimy tutaj. Yy, dobra, teraz musimy to zalepić. Tylko nie ciągnijcie, nie ciągnijcie jeszcze za dźwignię, bo to będzie...
Nie, no ja już pociągnąłem, oddzieliłem to, spoko.
Jak to wysadzimy na odcinku, to cały plan z, zmarnowany będzie.
To dlatego ja jeszcze tutaj zostawiam jedną wolne, wiesz? Żeby na wszelki wypadek.
A repeatery dałeś?
Jeszcze nie, jeszcze nie. Teraz dam zaraz.
Dobra, Kiślu, potrzebujemy tą tabliczkę, nie ciągnij.
Mhm.
Tutaj mam, prawda, crafting
Dobra, to już
No to tutaj jest jedna.
table.
wystarczy.
Jest tabliczka? No nie!
No tutaj znalazłem.
<laughs> Ja mogę zrobić, no.
No czekaj. No już mamy na... O, malutką taką. Tutaj i tak nie było tylko nic napisane.
No dobra, jak, jak uważasz. Dobra, i postawmy tutaj gdzieś na jakimś takim klocku.
Tutaj trzeba, zalep to, zalep to tym klockiem.
Tutaj jest wajcha, pamiętaj, nie? No zaraz zalepię, no.
O i tutaj postawimy nie ciągnąć. O Jezu, jak ja się boję, że w tym dźwignię użyję przez
Nie,
No tylko nie pociągnij,
przypadek.
jeszcze możesz, jeszcze możesz.
będzie przypał.
Bo nie, jeszcze teraz jest oddzieliłem jeszcze na wszelki wypadek.
Nie. Don't pull może, albo nie.
Nie no, po polsku, bo tam nie każdy skuma, nie?
Patrz, możesz pociągnąć. Pociągnięte. Ale prank.
Nie ciągnij tej dźwigni. Dobra, i teraz tak... A może, czekaj, może...
Dobra, uwaga, łączę, łączę. Teraz już nie ciągnąć.
No dobra, tylko nikt, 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 nikt
Oj.
A może jest ona aktywna, czy nie?
nie pociągnie. Dobra, zalepiamy.
Może by, bałem się, że płytką zdetonuję jeszcze, bo przebiegłeś po płytce. Dobra, jak teraz to połączyć?
Ej, dobra, a tutaj jeszcze zobaczmy, jak ten komin... O, popatrzcie tutaj!
<laughs> O nie.
A jak to jest, jak to jest tutaj połączyć, podpalać?
Dobra, słuchajcie. S K K F przeciw zanieczyszczaniu środowiska.
Ej, ale to się odpali to T N T tu?
Tak, tak, tak.
Tak, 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 to się odpali.
A to
A nie,
Dobra, chodźcie.
poczekaj, bo tam jest, tam, tam jedno, no.
patrzcie, musi być niżej poziom.
Weź
To się nie
To czekaj, ja, ja
się posuń.
odpali.
Oj, przepraszam.
jeszcze podłożę, bo jeszcze mam... Gdzie podłożyć tutaj?
A było, było, odpali się.
A nie, było, dobra, nieważne. Już
Chodźcie.
Nie, było chyba dobrze.
zadziała.
Ile ty, poka ten komin. Ej, mm, myślałem, że to w górę bardziej pójdzie, do samej góry.
A pokaż.
Słabo tak tutaj.
Do góry? No dobra, sko- skoro tak, Rafał, mówisz, jako że jesteś moim dobrym
No.
No nie,
kolegą,
Ale nie, nie, nie ma sensu tak robić, bo to się tylko rozrzuci na boki, to już lepiej taką jedną, tak jak ty skacz, ty robisz, do góry skacz se na tym.
Rafał.
to się podpala do góry?
O Boże. Ej, ja chcę zobaczyć, jak to ktoś rozwali.
Ej, nie, ja, ja nie wiem, czy to dobry pomysł. Dobra, ej, chodźcie, uciekamy stąd, bo jeszcze ktoś nas przyłapie.
Poczekaj, poczekaj.
Ale jak ktoś teraz na serwer wejdzie, to będzie przypał, Rafał.
Dobra, albo no, bez przypału, coś tam, coś tam.
No kurde, to się źle skończy.
Wóz albo przewóz.
Jak się Janek na nas obrazi, ale walka z y, zanieczyszczaniem środowiska to nasz cel. Ekologia, Greenpeace i tak dalej.
A ja walczyłem w bardziej taki spokojny sposób.
Wszystko w, w służbie ochrony środowiska. To, co robimy, słuchajcie, to jest dobry cel, mimo że wymaga pewnych poświęceń. Dobra, uciekamy stąd.
Dobra.
Dźwignia jest, nie ciągnij.
O, to zapraszam na kremówki.
No i co? No i teraz nam postało...
To teraz zostały kremówki.
Chodźmy do Rafałka na kremówki, o, uczcić sukces. I słuchajcie, teraz pozostało, aż ktoś pociągnie za tą dźwignię. Także śledźcie stronę naszą oficjalną kwadratowej w w w kropka kwadratowa kropka y t. No i zobaczymy. W hucie działa Abra i Jasiu, więc zobaczymy, kto tam pierwszy pociągnę, pociągnie dźwignię. Na pewno to się...
Pociągnie wajchę.
Na pewno będzie, będziemy mogli to jakoś na live czy na jakimś odcinku zobaczyć.
Ja w ogóle się muszę poskarżyć.
Coś tak czuję.
Admin?
Tak?
Admin? Ktoś tutaj, chodź, chodź, pokażę ci.
No idę, idę.
Ktoś ukradł, zrabował szyld sklepu. Tu było ciasto i mleko.
U, ej, mi też ktoś z ramek pozabierał.
I poza tym ktoś zjadł...
I kto zjadł?
Zobacz, ktoś tu zjadł z witryny torcik.
Kto zjadł ciasto? A torcik piętnaście złotych.
Nie może. Thorek.
Ej, halo, przepraszam, czy ja mógłbym jagódkę zamówić?
Torcik piętnaście złotych. Eee, witam, tak, proszę pana.
Witam, witam. Ja bym jagódkę poprosił.
Jagódkę. To proszę, no już daj. Z ekspozycji ta najlepsza.
O, dziękuję, dziękuję. Czy mogę przetestować, czy smaczna?
Proszę, tak, dobra.
Dobrze, uwaga. A, gdzie ja jestem?
O! Uciekł! Uciekł, nie zapłacił!
Cokolwiek.
Rafał, co ty mi zrobiłeś?
Uciekł, nie zapłacił!
Ojej, no co pan?
Ej, ale nie, naprawdę, gdzie ja jestem?
W kolei jesteś na dole gdzieś.
Ej, bo te jagódki teleportują, lol.
Lol.
Uciekł, nie zapłacił.
Lol.
O kurde, pod ziemię wylądowałem normalnie.
Dobrze, chodźmy na tarasik i tam myślę, że co zrobimy?
Będziemy kończyć chyba, bo to słuchajcie, taki krótki odcineczek, ale to, co się, to, co się wydarzy, to jeszcze nastąpi.
No właśnie. Treściwy. Patrz, jaki widok w ogóle stąd jest, skocz.
Także najlepsze dopiero się zaczyna.
Widać stąd całą hutę. Chodź popatrz przez okienko.
Gdzie tutaj? Idę, idę.
Mm, tu w środku.
Hmm, także ahoj, huto, byłaś, ale twój czas nadszedł do końca. O, dzięki za strzał.
Ale mrocznie. Zapraszam na mój kanał, papa. <laughs>
No dobrze, moi drodzy, także my będziemy tutaj kończyć, prawda? Tutaj w cukierni Kiśla, ja sobie tutaj stanę pięknie. Słuchajcie, to co najlepsze jeszcze nadejdzie, także śledźcie naszą stronę kwadratowa kropka y t i sam nie wiem, co się wydarzy, ale mam nadzieję, że będzie grubo.
Tu jest ładny widok. Tak patrz do przodu.
Ej, bo jak, bo jak,
No, Benz pozdro.
Papa!
jak to T N T wy, wybuchnie, to to pół komina wysadzi, o ile nie cały.
Heja. Oby cały.
Ej, tro, trochę się cykam, ale dobra, zobaczymy, co będzie.
Może tak być.
Trzymajcie się, bęc, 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 papa.
Papa!
Benz, Benz, Benz.